Rock y'all, non-stop y'all, to the beat y'all, the body rock y'all, so let's rock y'all, non-stop y'all, to the beat y'all, the body rock y'all, so let's rock y'all, non-stop y'all, to the beat y'all, the body rock y'all, so let's rock y'all, non-stop y'all, to the beat y'all, the body rock y'all, so let's rock y'all, non-stop y'all, to the beat y'all, the body rock y'all, so let's rock y'all, non-stop y'all, to the beat y'all, the body rock y'all, so let's rock y'all, non-stop y'all, to the beat y'all, the body rock y'all, so let's rock y'all, non-stop y'all, to the beat y'all, the body rock y'all, so let's rock y'all, non-stop y'all, to the beat y'all, the body rock y'all, so let's rock y'all, non-stop y'all, to the beat y'all, the body rock y'all, so let's
Cóż za atmosfera na trybunach Allianz Stadium. Mecz jeszcze się nie zaczął, a doping już niesie się po trybunach. Na stanowisku komentatorskim meldujemy się w pełnym składzie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Mamy nadzieję, że obie drużyny dadzą nam dzisiaj pokaz kunsztu piłkarskiego i zobaczymy mnóstwo sytuacji. Juventus zmierzy się z Realem Madryt.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy. Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że zobaczymy sporo dobrej gry.
Groźnie, może strzelać! Aj, niestety, mamy gola! To oznacza, że są coraz bliżej spadku.
Na szczęście to nie ostatnia kolejka, ale są pod coraz większą presją i powinni tu walczyć o korzystny rezultat, jeśli nie chcą odkładać kwestii utrzymania na ostatnią chwilę. Na razie nie wygląda to dobrze.
Czy będzie z tego bramka? Do pustej bramki! Gol, proszę.
Hace mucho tiempo le hago caso al corazón. Y pasan los días, los meses pensando en dolor. Ha llegado el tiempo para usar la razón. Antes que sea tarde y sin querer me parten dos. Antes de que salga el sol del acelerador, me vaya sin freno y pierda el control. Nada más seremos dos, tú y yo acariciándonos en medio del tiempo sin decir adiós. Y solo mírame, con eso tan lindo, que con eso yo estoy bien. He vuelto a nacer.
Hace tiempo que no agarro a nadie de la mano. Hace tiempo que no envío buenos días, te amo. Pero tú me tienes enredado, me envolví. Yo iba por mi camino y me perdí. Mi mirada cambió cuando tus ojos vi. Bye bye a lo y me despedí. Yo no te busqué, no. Chocamos en el trayecto. Con tu alma en la que yo conecto. Tranquila, no tiene que ser perfecto, no. Aquí no existe el pecado y equivocarse es bonito. Lo
Witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę. Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda. Dzisiejszy mecz skomentujemy w duecie. Ja nazywam się Tomasz Smokowski, a obok mnie ostatnie notatki porządkuje właśnie Jacek Laskowski. Oczekujemy dziś dużych emocji i fajerwerków. Drużyna Barcelony zmierzy się z drużyną Manchesteru City.
Bywają niby zwyczajne mecze, które na lata zapadają w pamięć.
O, to musi wpaść! Ederson zalicza teraz niewiarygodną interwencję.
Oto definicja wysokiego pressingu, proszę Państwa. Odbiór w ofensywie. Może być groźnie. Ależ teraz kapitalny timing w obronie. Spójrzmy, jakim składem zagra dzisiaj Barcelona. W bramce Marc-André ter Stegen. W obronie Jules Koundé wystąpi razem z Andreasem Christensenem. Pedri oraz Ousmane Dembele zagrają jako boczni pomocnicy. Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski. Wszyscy chyba zastanawiają się, z jakiej strony pokaże się dziś Lewandowski. Czy swoją grą poprowadzi drużynę do zwycięstwa?
To jest facet, który doskonale panuje nad piłką, często wręcz nie sposób mu ją zabrać. Jest doskonałym dryblerem, pewnym siebie, świetnie wyszkolonym technicznie. Tacy gracze są prawdziwą zmorą obrońców.
Akcja przerwana, będzie wrzut z autu. Mija teraz bez kłopotu. Z piłką Robert Lewandowski. Fantastycznie to zastopował. Lewandowski ma teraz piłkę. Popatrzmy! I niestety tracą gola. Widmo spadku coraz bliżej.
Nie spisują się w tym sezonie za dobrze. Liczyli na walkę o awans, a zanosi się na to, że do ostatniego spotkania będą bić się o utrzymanie. Ciekaw jestem, jak zareagują na tę bramkę. Czy stać ich będzie na odpowiedź?
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. I De Bruyne przy piłce. Uwaga, wciąż groźnie, mimo wybicia. Świetnie teraz przewiduje, gdzie się ustawić. Z piłką Pedri. Udane wejście, traci piłkę. Podanie na dobieg od Fodena. Podanie do De Bruyne. No cóż, czymś takim raczej nie zaskoczą. Lewandowski ma teraz piłkę. Jak się spisze teraz Dembele? Nie ma zmiłuj. Takich kiksów w wykończeniu popełniać nie można. Zmarnowana okazja z bliska.
Esta es una llamada para Chloe Añón. Repetimos, Chloe Añón. Su padre la espera en recepción.
Z piłką Robert Lewandowski. Zabrakło precyzji w tym podaniu Lewandowskiego. Traci piłkę. Cała flanka otwarta. City może tam przeprowadzić atak. De Bruyne ma okazję. Tu powinien być gol. Tu wszyscy czekali na gola. On to psuje. Szansa! Będzie remis! Wspaniale spisał się teraz Ter Stegen. Będziemy teraz mieli wrzut z autu. Piłka w pole karne. Ma tam kto wykończyć. Nie wierzę własnym oczom. Nie ma gola!
Jaka jest szansa obrony strzału z tak bliska, niemal zerowa, a jednak widzieliśmy to przed chwilą.
Odzyskują teraz piłkę. Grealish przy piłce. Z piłką Bernardo Silva. To może być wyrównanie. Tak! Piłka wpada do siatki. To może być trafienie na wagę utrzymania w lidze.
Jakże oni tego potrzebowali, tylko żeby teraz nie zapomnieli o koncentracji. Nie mogą zaprzepaścić tej szansy. Popatrzmy raz jeszcze na powtórce. Widać wyraźnie, że był tu rykoszet i chyba bez niego piłka nie znalazłaby się w bramce.
Po tym golu jest jeden jeden.
Anota el City. Con el nueve, Haaland.
Czysta interwencja i zaczną zza linii bocznej. Oj, przysnęło mu się. Niechcący wyprowadził piłkę poza boisko.
I Bernardo Silva. Piłka trafia do Haalanda. No i po ataku, dobra interwencja. Lewandowski. Rafinha. Podanie dochodzi do Ousmana Dembele. Jest za linią obrony, uwaga! Tak jest! Piłka w siatce! Tracą gola. To oznacza, że mogą naprawdę teraz mieć problemy z utrzymaniem.
Tak, sezon zbliża się ku końcowi i wprawdzie nie mają jeszcze noża na gardle, ale z taką grą za chwilę będą go mieli. Zobaczymy, czy będą w stanie odpowiedzieć rywalom. Spójrzmy raz jeszcze na tę bramkę. Cóż, no po prostu nie może sobie pozwolić na takie błędy w ustawieniu. Przecież to kryminał, Tomku. Nie zdziwię się, jeśli w następnym spotkaniu między słupkami zobaczymy kogoś innego.
Wspaniale, wspaniale teraz bramkarz.
Ja już widziałem piłkę w siatce, to było potężne uderzenie głową. Nie mam pojęcia, jak udało mu się je zatrzymać.
Błąd i strata może być bardzo kosztowna. No i bramka. Przyjmują w tym sezonie kolejny cios. Ich szanse na utrzymanie się w lidze wyglądają coraz gorzej, z minuty na minutę.
Znowu to samo. Jeśli nie poprawią swojej gry w następnym meczu, spadek będzie nieunikniony. I teraz w kolejnej powtórce widać wszystko jak na dłoni. Obrońcy wyglądają na zagubionych we mgle. Powinni tu ostrzej zaatakować. Rywal miał dużo miejsca na oddanie strzału i bez skrupułów to wykorzystał.
Manchester City wywalczył rzut rożny. I teraz spokojna interwencja po tej główce.
Rachityczny był ten strzał. Nie zmusił bramkarza do wysiłku.
To musi być gol! Spokojna interwencja Ter Stegena. Pedri w natarciu, to może być dobra akcja. Udany blok, brawo. I ruszają z kontrą, będzie ciekawie. Kontra, trzeba szybko wracać. I centra. Kontra się skończyła, zanim na dobre się zaczęła. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania. Robert Lewandowski potwierdza dzisiaj klasę światową. Robi różnicę. Pod każdym Rozpoczęła się druga połowa meczu, w którym oczekujemy, że Barcelona jeszcze trochę dorzuci węgla do pieca. Znowu mają piłkę. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Niesamowite! Co też teraz zrobił bramkarz?
Cudem uratował swój...
Erling Haaland broni to Ter Stegen, choć trudno uwierzyć, że tam sięgnął. De Bruyne, centra w szesnastkę. Zażegnane teraz niebezpieczeństwo, pewnie to wybili. Zespół będzie mu wdzięczny. Decyduje się na strzał. Spokojnie i pewnie teraz bramkarz. Nie musiał dawać z siebie stu procent. Po prostu zrobił swoje.
To zawsze przyjemne uczucie mieć za plecami mocne ogniwo tego łańcucha, jakim jest drużyna piłkarska.
Piłka do Bernardo Silvy. Atak przerwany. Dobra interwencja w destrukcji. Rywale zostawili Barcelonie dużo wolnego miejsca na skrzydle. Piłkę przejmują gracze City. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Oj, wolno zbierają się do tego powrotu. Lewandowski teraz ma wsparcie. Okazja, jak marzenie! Ależ interwencja! Urywa się kryciu. Groźnie, może strzelać! Aj, co za zmarnowana sytuacja! Było naprawdę blisko bramki, ale co tu się stało?
Przyłożył bardzo mocno, chyba zbyt mocno, bo zamiast siły potrzeba tu było precyzji.
Piłka poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu. I piłkę ma Ousmane Dembele. No i już po akcji.
Jest coraz bliżej pola karnego. Czy da kibicom nadzieję? Gol! Czyste złoto!
El City.
Ależ trafił tę piłkę z woleja!
Con el diez, Grealish.
No, wspaniały był to strzał! Brawo, brawo! A zatem jest teraz trzy dwa. Jak się spisze teraz Dembele? Ależ wygarnął teraz piłkę spod nóg rywala.
Ryzykował zdrowiem w tej sytuacji. Nieprzypadkowo mówi się, że bramkarz i skrzydłowy muszą mieć coś z głową.
Złe zagranie. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Z boku wolny korytarz. Czy Barca to wykorzysta? Jak się spisze teraz Dembele? Oj, wątpliwa decyzja o tym strzale. Oczywiście wybroniłaby się, gdyby piłka wpadła do bramki. Ale że nie wpadła, no to możemy krytykować.
Strzał z ostrego kąta, nawet gdyby zmierzał do bramki, to bramkarz bez trudu by wybronił.
Uwolnił się spod krycia, okazja! Znowu gol dla Barcelony! Duma Katalonii odjeżdża przeciwnikom na dwie bramki.
Spójrzmy raz jeszcze, jaką świetną robotę wykonał tutaj Lewandowski. Minął swojego obrońcę i znakomicie dograł piłkę. A gdy piłka trafiła do celu, pozostało już tylko wykończyć akcję zespołu. Tak to się robi.
I teraz Pedri. Cały stadion chce strzału. Otóż to! Gol! Widać, jaką ma teraz satysfakcję, że już drugi raz trafia do bramki. Mecz jeszcze trwa, ale Barcelona jest już chyba poza zasięgiem rywala.
Robert Lewandowski.
Akcja przerwana, będzie wrzut z autu. Tracą teraz piłkę The Citizens.
Barcelona w swoim stylu utrzymuje się przy piłce, wręcz dominuje i znajduje to odzwierciedlenie na tablicy wyników. Obrona przeciwników nie bardzo potrafi, ależ akcja, popatrzmy.
Co tu się dziś dzieje? Robią co chcą, mają cztery bramki przewagi. Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić.
Koundé z piłką. Wychodzi na pozycję. Ależ bramka! Co tutaj się stało?
Marca el Manchester City con el nueve,
Czy to jeszcze futbol, czy już gimnastyka artystyczna? Nieważne, ważne, że to oglądamy. Znakomicie teraz przejmuje piłkę. Bernardo Silva z piłką teraz. Pięć minut do końca regulaminowego czasu gry. Manchester City traci piłkę. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Groźnie, trzeba wracać do obrony. I teraz centra w pole karne. Aj, teraz pięknie to broni, uratował zespół.
Wspaniała parada bramkarza, nie miał tu za wiele czasu na reakcję, popisał się znakomitym refleksem.
Nic z tego, oddalają teraz zagrożenie. Centruje w pole karne, ma do kogo. Nie ułożyło im się to spotkanie, a przecież wymagania nie były znowu jakieś niemożliwe do spełnienia. Chodziło o to, by już teraz remisem zapewnić sobie spokój i udział w kolejnych rozgrywkach na tym samym poziomie. Ale z taką grą na pewno go nie oś... Gol! Przepiękny gol! Czy państwo też to widzieliście? Koniec meczu i kolejne stracone punkty. Nie chcę wyjść na fatalistę, ale takimi meczami nie zwiększają swoich szans na utrzymanie.
Zbliżamy się do końca sezonu i margines błędu robi się coraz mniejszy. Mam nadzieję, że się szybko pozbierają.
Lewandowski ma teraz piłkę. I